Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior. Jeśli oglądacie pierwszy raz, ja nazywam się Alicja, jestem Waszym trenerem fitnessu i jogi i dostałam od Was prośbę, żeby przygotować ćwiczenia na bolące stawy w nadgarstkach, więc dzisiaj na specjalną prośbę właśnie tym, tą częścią ciała będziemy się zajmować. Zapraszam serdecznie. Możecie sobie wygodnie usiąść na krześle czy na sofie, tylko tak, żeby nie używać oparcia, żeby też pracowały mięśnie brzucha przednie i tylne. Ja zrobię to na stojąco, bo tak po prostu dzisiaj wygodniej. Więc y, najważniejsza rzecz dla Was dzisiaj przy tych bolących nadgarstkach, żeby wykonywać te ćwiczenia tylko tyle powtórzeń, ile czujecie, że mięśnie nie są zbyt zmęczone. Jeżeli y, lekarz powiedział, że trzeba ćwiczyć, to super. Te ćwiczenia będą wzmacniały tutaj wszystkie mięśnie dookoła nadgarstka i będą też poprawiały ruchomość w Waszym stawie w nadgarstku. Ale róbcie tylko tyle powtórzeń, ile czujecie, że jest to dla Was odpowiednia liczba. Zacznijmy pierwsze ćwiczenie. Trzymając sobie ramiona blisko ciała, tak łokcie dociskamy tutaj do naszych boków. Barki ściągamy w dół i otwieramy i zamykamy dłonie. Otwieramy, zamykamy. Przy tym otwarciu możecie się skupić, żeby uaktywnić bardziej mięśnie, to tak rozciągnąć te palce. Wdech, wyciągamy je mocno, wydech, zaciskamy. I znowu, w zależności jak mocne są mięśnie, czy to ćwiczenie jest bolesne, czy nie, to możecie mięśnie aktywować bardziej, czyli rozciągamy, prostujemy palce i przy zamykaniu ściskamy mocno, tak jakbyśmy mieli coś w ręce i chcemy ścisnąć mocno. Z wdechem otwieramy, z wydechem zamykamy. Wdech i wydech. Aby pobudzić jeszcze dodatkowo układ nerwowy, naszą koordynację, to możecie spróbować na przemian. Jedna dłoń zamknięta, druga dłoń otwarta. Tu pracują wszystkie mięśnie, palce, mięśnie dłoni z przodu, z tyłu i właśnie mięśnie przedramion i nadgarstka. Nawet takie proste ćwiczenie tak świetnie pomaga na wzmocnienie naszych mięśni i stawów. Wdech i wydech.
Pilnujcie oddechu. Ważne jest, żeby się nie za bardzo skupić, żeby nie wstrzymywać oddechu przy wykonywaniu ćwiczeń. Jeśli możecie, to zróbmy jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Następne ćwiczenie. Wyciągamy sobie ramiona lekko do przodu. Łokcie są ugięte, barki są i ramiona rozluźnione. I próbujemy, żeby ruch był tylko z nadgarstka. Często widzę, że ruch wyprowadzacie z łokcia. My chcemy wzmacniać nadgarstek, czyli trzymajcie przedramię w pozycji nieruchomej. Obracamy tylko sam nadgarstkiem. Żeby to kontrolować, to rzeczywiście możecie sobie tutaj złapać za te przedramię, przedramię lewe i próbujemy tylko obracać dłonią, tak jakbyśmy zakreślali takie okręgi, ale żeby był ruch z nadgarstka, nie z łokcia, nie w ten sposób. Znowu barki na dół, pilnujemy oddechu. Ten zakres ruchu może być mały, to nie będą takie malutkie kółeczka. Nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyście nie obracali tutaj tej dłoni z ramieniem całym. Żeby ta część przedramienia była skierowana cały czas na dół, albo ewentualnie do środka, ale nie do góry. Powolutku, to im bardziej płynny ruch, tym macie większą kontrolę nad tym, ile możecie, jaki jest zakres ruchu w danym momencie, w danym dniu, kiedy ćwiczycie. Próbujemy teraz w drugą stronę. Tutaj trzymamy dalej za przedramię, żeby unieruchomić, żeby ten ruch był tylko i wyłącznie dłoń i nadgarstek. Głęboki wdech, powoli wydech. Trzy, jeśli możecie, dwa i jeden. To samo robimy w drugą stronę. Przytrzymujemy sobie te ramię, nie za mocno, nie ściskamy, tylko tyle, żeby utrzymać je, żeby rzeczywiście zauważyć ten ruch jest w nadgarstku, a nie w łokciu. Nie ruszamy przedramieniem, tylko samą dłonią staramy się tutaj pracować. Głęboki wdech, powoli wydech.
Jak często ćwiczyć? No jeżeli dopiero ćwiczycie i te nadgarstki rzeczywiście są bardzo wrażliwe, odczuwacie te bóle dosyć intensywne, to zacząć tak raz na tydzień, góra dwa razy w tygodniu. Muszą być przerwy między waszymi ćwiczeniami, między dniami, kiedy ćwiczycie. Obracamy. Jeśli ktoś ćwiczy regularnie, jest już moim stałym tutaj bywalcem na moim kanale, to te ćwiczenia możecie wykonywać codziennie. Co Wam polecę, żeby nie robić tego pierwsza rzecz z samego rana, tylko po jakimś czasie, jak wstaniecie, trochę się poruszacie, te mięśnie i stawy, ścięgna się już troszeczkę rozruszają w ciągu dnia, dopiero wtedy takie ćwiczenia wykonujemy. Może jeszcze trzy, dwa i jeden. I przypominam, jeżeli czujecie, że już są zmęczone, zróbcie przerwę, możecie obejrzeć, jakie będą następne ćwiczenia lub spróbować za chwilę, po krótkiej przerwie. Znowu te palce tak rozszczepiamy mocno, duża odległość między nimi. Teraz wszystkie palce razem, kciuki wskazujące, środkowe, serdeczne i małe. I próbujemy dociskać do siebie obie dłonie w tym samym kierunku. I no w zależności znowu, jak mocno są rozciągnięte wasze mięśnie, być może nie jesteście w stanie tutaj tą częścią dłoni dotknąć do przeciwnej dłoni, tylko same palce, ale znowu, jak będziecie ćwiczyć, to te mięśnie się staną bardziej elastyczne i powie, poprawi się ich kondycja, co poprawi kondycję waszych stawów. Nie tylko tu nadgarstki, ale również i wszystkie tutaj stawy w palcach, ale również poczujecie, że pracuje górna część ciała, ramiona i barki. Trochę też klatka piersiowa. Przy wdechu tylko tak opuszki dotykają. Przy wydechu próbujemy docisnąć. Wdech i wydech. Trzymamy, trzymamy na wysokości klatki piersiowej. Nie za wysoko, nie za nisko, tylko tak na wysokości klatki piersiowej. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Troszkę sobie tutaj rozluźnimy te mięśnie. Teraz dłoń wasza lewa, ja jestem wasze lustro, pamiętajcie, dłonią skierowaną do was. Palce prawej dłoni kładziemy tutaj na samych końcach naszych palców lewej i im bardziej ciągniecie te palce, tym bardziej pracuje nadgarstek. Na początku może będzie musiał być łokieć ugięty. Dopóki czujecie, że rozciąga się tutaj przedramię, przedra, mięśnie przedramiona, yy, nadgarstek i wewnętrzna część dłoni, nawet przy ugiętym łokciu, to jest w porządku.
Jak się mięśnie bardziej rozruszają, to będziecie już to wykonywać z wyprostowanym ramieniem. Przy wdechu unosimy, rozluźniamy mięśnie, przy wydechu rozciągamy. Wdech i wydech. Pilnujemy barków. Ja wiem na początku, szczególnie jeżeli ktoś dopiero zaczyna ćwiczyć, to te barki tak lubią wędrować do góry, a potem bolą nas te mięśnie. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa i jeden. Świetnie, powoli strzepujemy tą rękę, czyli znowu dłoń skierowana do nas, palce lewej na prawej dłoni i ciągniemy w dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze powtórzmy cztery razy. Cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Znowu lekko, tak z kontrolą, nie całkiem tak bezwładnie, tylko tak lekko z kontrolą, żeby te mięśnie nadgarstków działały. To tyle na dzisiaj. Krótkie ćwiczenia, bo nie wiem, na jakim poziomie te wasze nadgarstki są, jak bardzo was bolą, co powodem tego jest, także jeżeli możecie to uściślić, to świetnie, możecie to pisać w komentarzu pod tym filmikiem albo na naszej grupie na Facebooku. Tam będzie też szybszy kontakt, bo można szybciej odpowiadać, bo będziecie widzieć, że przychodzi wiadomość czy, czy kolejny komentarz. Czekam na Wasze komentarze, jak te ćwiczenia. Oczywiście to jest tylko pierwsza nasza część. Będą następne, w których te mięśnie będziemy jeszcze, jeszcze bardziej wzmacniać, jeszcze bardziej rozciągać i poprawiać tutaj zakres ruchu w naszych nadgarstkach, bo to właśnie jest spowodowane tym, że mięśnie są przykurczone, nie ma tego ruchu, chcemy coś zrobić i boli. Właśnie najczęstszym powodem to będzie, że boli. Jeżeli są inne powody, proszę dajcie mi znać, bo to też jest istotne, żeby te ćwiczenia były odpowiednio dla Was dostosowane. Jeżeli czujecie, że jeszcze możecie poćwiczyć, zróbcie ten filmik jeszcze raz. On jest dosyć krótki. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym naszym kolejnym odcinku. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze pytania, na Wasze sugestie, co potrzebujecie, bo po to jest ten kanał, żeby Wam wszystkim pomóc, żeby nasi seniorzy byli aktywnymi, zdrowymi, szczęśliwymi seniorami. Dziękuję, życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.